Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszny i puszysty sernik z owocami. Łatwy i szybki deser bez pieczenia. Nie tylko na lato. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą twaróg sernikowy, herbatniki, masło, śmietanka trzydziestoprocentowa, cukier puder, wanilia, żelatyna, truskawki, borówki i czekolada. Zaczynamy od przygotowania spodu do ciasta. Ciastka kruszymy na drobno i można to zrobić za pomocą rozdrabniacza lub po prostu rozgnieść wałkiem do ciasta. I mogą to być dowolne herbatniki, maślane lub kakaowe. Pokruszone ciastka przesypujemy do miski. Do herbatników wlewamy roztopione masło. Masło można roztopić na przykład w mikrofali. I ciastka dokładnie mieszamy z masłem do uzyskania konsystencji mokrego piasku. Masę ciasteczkową przysypujemy na dno tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Rozprowadzamy równomiernie i mocno ugniatamy. Gotowy spód wstawiamy do lodówki do schłodzenia. A teraz przygotowujemy żelatynę. Do szklanki wsypujemy trzy łyżki żelatyny. Zalewamy mniej więcej połową szklanki zimnej wody. Mieszamy i odstawiamy na kilka minut do napęcznienia. Napęczniałą żelatynę podgrzewamy. Można to zrobić na przykład w mikrofali przez dwadzieścia sekund. I odstawiamy do wystudzenia. Następnie umyte i pozbawione szypułek truskawki kroimy na mniejsze kawałki. I kolej na krem. Do dużej miski przekładamy twaróg sernikowy. Dodajemy pięć łyżek cukru pudru, jedną łyżeczkę wanilii i całość miksujemy do połączenia składników.
Następnie do wysokiego i dobrze schłodzonego naczynia wlewamy zimną śmietanę kremówkę. Dodajemy trzy łyżki cukru pudru i zimną śmietankę ubijamy na sztywno. Ubitą śmietankę stopniowo w kilku partiach dodajemy do masy twarogowej. Delikatnie mieszamy łopatką. Na koniec do masy dodajemy żelatynę. Jeśli żelatyna jest jeszcze ciepła, dodajemy do niej łyżkę masy, mieszamy i dopiero wtedy stopniowo dodajemy do masy serowej. Ale jeśli żelatyna już wystygła, nie trzeba jej wcześniej hartować. Żelatynę dodajemy w dwóch, trzech partiach i przez chwilę miksujemy na wolnych obrotach. Ważne, aby żelatyna była płynna. Jedną trzecią masy można odłożyć, aby przygotować warstwę bez owoców. Do pozostałej masy dodajemy owoce i delikatnie mieszamy. Można oczywiście masy serowej nie dzielić i dodać owoce do całej masy. Następnie masę sernikową z owocami wykładamy na schłodzony spód ciasta. Wyrównujemy powierzchnię.
Wykładamy pozostałą część kremu, tę bez owoców. Wygładzamy powierzchnię. Na koniec sernik można dowolnie udekorować, na przykład polewą czekoladową. Gotowy sernik wstawiamy na kilka godzin do lodówki. Bardzo polecam ten przepis. Sernik jest po prostu przepyszny. Taki deser można przygotować o każdej porze roku. Dodajemy wówczas mrożone owoce, ale przed dodaniem do ciasta owoców nie rozmrażamy. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!